Kochani, buraczki ugotowane do miękkości, ale nie rozgotowane. Oczywiście obieramy. Piękne jak zwykle buraki. Są jeszcze oczywiście większe. Proszę, jak ładnie skórka odchodzi. Gotujemy w wodzie bez soli. I czekamy na Lilianę. Witajcie kochani, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj poznamy tajniki przygotowania idealnych buraczków do słoiczków na zimę. I to będą buraczki z dodatkiem papryczki.
Papryczki.
Co będzie potrzebne, powiedz Liliana, do przygotowania oprócz tych pysznych, pięknych, lśniących, aromatycznych, pachnących buraczków wcześniej ugotowanych?
Tak, pachną bosko.
No może pokażę na taką ilość.
Tak, na taką ilość gotowaliśmy w garnku około 8-litrowym, był niepełny, więc myślę, że około 6 litrów. Przygotowujemy papryczkę proporcjonalnie do buraczków. Garnek, tak jak powiedziałam, około 6 litrów, więc średnio 6 papryczek średnich.
Czyli jedna na litr.
Jedna na litr, tu są mniejsze, więc liczymy jako jedną. 6 cebulek, bo też proporcjonalnie do papryki cebulki.
Aha, aha.
Cebulkę troszeczkę większą. Na 6 litrów będzie 6 ziarek ziela, 6 listków laurowych. Jak będą mniejsze, to możemy to też podzielić. Dwa małe to na 1 litr.
Ocet.
Szklankę octu, szklankę wody, szklankę oleju, przepraszam, pół szklanki oleju i około 1,5 do 2 łyżek soli. Sól możemy spróbować do smaku, jak już zalewę zagotujemy, bo wszystkie składniki gotujemy w zalewie od 7 do 10 minut, aż papryczka zmięknie. Na koniec dodajemy olej i jak wymieszamy z buraczkami, zawsze je możemy doprawić, ale nigdy nie dawać za dużo tej soli, bo już jej później nie odsypiemy.
No tak. Ale też można takie same buraczki zrobić bez papryki, jeżeli ktoś nie chciałby.
Ale to i już wtedy inaczej łączymy składniki bez papryki.
Aha, aha.
Chcieliście te z papryką, bo wiem, że Wam bardzo smakowały.
Tak, bardzo nam smakowały, tak.
Natomiast bez papryki troszeczkę inna jest receptura na zalewę.
Aha, dobrze, czyli dzisiaj robimy z papryką i jeżeli, kochani, do tej pory nie robiliście buraczków do słoiczków z papryką, To naprawdę spróbujcie, bo zyskują na smaku i wszyscy będą tym zachwyceni i będą się dopytywać, a jak zrobiłaś, jak zrobiłaś.
Tak. Przepis jest stosunkowo łatwy i wykonuje się tą zalewę dosyć szybciutko, bo mówię 7 do 10 minut i zalewa jest gotowa. Także w sumie całe przygotowanie z ugotowaniem zajmuje godzinkę do półtorej, no bo buraczki się dłużej gotują.
Czyli teraz będziemy buraczki trzeć
Tak, na grubych oczkach. Paprykę na kosteczkę, cebulę też będziemy siekać. No i wszystko.
i wszystko. No to panowie.
Zaczynamy. Znaczy panowie zaczynają.
I chęci.
<laughs>
To zaczynamy.
Dobra.
Przyszliśmy tak na żonę was, to prawda, byliśmy. Przyszliśmy tak na żonę was, to prawda, byliśmy.
Jest okej, jest okej. Rok zjemy.
Słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o paprykę. My mieliśmy tutaj papryczkę drobniutką i mało mięsistą. I zawsze zwróćmy uwagę, bo jeśli będzie papryka mięsista, to objętościowo, żeby te składniki nam się porównywały po ściekaniu, cebula z papryką.
Czyli mniej więcej tyle samo, żeby tego było.
Tak, mniej więcej tyle samo, żeby tego było. Jeśli będzie papryka mięsista, może się okazać, że będzie jej więcej, no to wtedy dosiekać troszeczkę cebuli, po prostu zobaczyć, żeby objętościowo była ta sama pojemność, tak?
Robimy teraz zalewę.
Tak.
I co teraz po kolei?
No najpierw wlewamy wodę.
Najpierw wlewamy wodę, woda gorąca, tak? Może być, tak?
Tak, tak, jak najbardziej. Szklankę cukru.
I od razu już włączam kuchenkę.
Tak. Tak. Od razu, żeby nam to wszystko zawrzało. Jak zawrzeje, to od tego momentu, od 7 do 10 minut patrzymy na paprykę. Szklankę octu, 6 ziarenek ziela angielskiego. Dobrze.
Akurat 6.
6 liści laurowych, jeśli są mniejsze, to wtedy proporcjonalnie więcej. Jeśli duże wybierzemy.
Te małe są.
Te małe. 4, 5, 6, to jeszcze ze 2, bo dwa były mniejsze.
O, tak. Takie?
Tak, myślę, że tak.
Dobrze.
To wszystko mieszamy.
Sól później, tak?
Tak, jak zacznie wrzeć, to wtedy dodajemy cebulkę i paprykę. Musi nam to zawrzeć.
Dobrze, to pewnie nam chwileczkę potrwa. I?
1,5 do 2 łyżek soli, w zależności jak kto lubi.
Czyli mówiłaś, żeby dać najpierw mniej, nie?
Taki to półtorej soli kamiennej. Tak, tak.
A potem można dodać.
Zawsze możemy dosolić, zgadza się.
Dobrze. I czekamy, aż to zawrze.
Dokładnie.
Zalewa wrze, czyli zaczynamy od cebulki.
Cebulki. Tak. Dodajemy całą cebulkę, zamieszamy też, żeby zawrzała. Mieszamy.
Można tutaj pokazać, bo ładnie wygląda. Ale to chwileczkę potrwa, aż zawrze. I dopiero jak się to zagotuje, to jak zawrze, to wtedy dodajemy paprykę.
Dodajemy
I od momentu, aż się to zagotuje, liczymy.
7 do 10 minut, w zależności jak grubą mamy paprykę, żeby ona zmiękła.
Aha, dobrze.
Ta jest cieniutka, więc myślę, że 7 minut wystarczy, ale sprawdzimy.
Sprawdzimy. O.
Zawrzało nam, więc dodajemy papryczkę.
Tak. I teraz znowu musi zawrzeć.
Tak, dokładnie. Tak, mieszamy wszystko, mieszamy. I czekamy, aż zawrze. 7, wow, gorące.
O, wow, gorące! A.
7 minut minęło, zawrzało nam tu wszystko, zagotowało się, więc dodajemy olej.
No i sprawdziliśmy, że papryka jest miękka, ale jednocześnie też nierozgotowana.
Jest miękka, tak. Ale tak, nierozgotowana, to ważne.
Ale Krzysiu nie patrzył.
Krzysiu powinien spróbować, tak.
Tak.
Tak, to zapraszamy, Krzysztof, spróbuj.
Nie,
Nie, nie chcę, mówi, że nie.
Nie, poczekaj.
wierzę wam na słowo.
Dobrze. I co dalej?
Dobrze. I teraz dodajemy buraczki.
Do takiego gorącego, tak?
Mamy do tego gorącego, mamy mniej.
A potem to gorąco od razu do słoików?
Musimy to zamieszać.
Mhm.
2-3 minutki poczekać na tym mniejszym ogniu, żeby temperatura się wyrównała. Do słoików i pakujemy.
A, dobrze.
I
Dlatego chcę, żeby były ciepłe, nigdy nie zimne.
A, widzicie, tak, bo to jest jeszcze ważne, że tych buraczków nie gotowałam wcześniej, wczoraj, tylko właśnie dlatego dzisiaj.
potem do...
Tak.
Żeby nie były właśnie takie przestudzone. Czyli tutaj to jest kolejny twój sekret.
O, już nie sekret.
No już teraz nie. A powiedz, Liliana, to jest znowu taki przepis, który ty sama do niego jakoś tam doszłaś, czy tak się u ciebie robiło?
Który praktykowałam.
Praktykowałaś.
Praktykowałam, tak.
Mhm.
I nigdy nie robiłam na zimnych burakach, dlatego nie wiem, jakby to wyszło. I wiem, że ciepłe po prostu to jest sprawdzone.
No tak, bo jest podobna temperatura wtedy.
Tak, tak.
Znaczy, no one troszeczkę są chłodniejsze, wiadomo, ale...
Ale zaraz się ta temperatura wyrówna.
A i teraz wiesz co, jak ta temperatura się wyrówna, to one po prostu chyba będą się krócej gotować i może też nie stracą koloru.
Tak.
Chociaż z drugiej strony jest czosnek, jest ocet.
Mhm. I teraz dobrze musimy to wymieszać.
Aż wiesz co, muszę zapytać babci, czy ona też tak robiła, bo ja już widzę, ile błędów popełniłam, dlaczego mi te buraki nie wyszły.
Znaczy w ogóle to jest ten przepis, pierwszy raz taki przepis widzę. Przecież moi rodzice robili buraki.
No właśnie, i zwykle się w takiej misce starte doprawiało.
Tak, tak, dokładnie.
A to jest zupełnie co innego i one są dlatego takie wybitne.
No ale dobra, Krzysztof, teraz musisz spróbować, bo musimy wiedzieć, czy są dobrze doprawione na sól.
Tylko jeszcze chwilkę pomieszam.
Jeszcze chwilę, niech to się zamiesza.
Mhm. Bo teraz jest ten moment, że jeszcze możemy dosolić.
Mhm.
Mhm. No dobrze, może spróbuj. Marcin, będziesz próbował?
Nie, ja to spróbuję, jak będzie schabowe.
A przecież ty nie jesz mięsa.
Frytki.
Dla mnie są super.
To ja też spróbuję, czyli już nic nie trzeba, tak?
No to próbuj.
Mm.
Mhm. Nie trzeba.
No to już wszystko.
Dobrze, czyli 2-3 minutki, tak?
Tak, tak, na wyrównanie temperatury i możemy już w słoiczki.
Do słoików.
Do słoików i później jeszcze
Tak, pasteryzacja,
Pasteryzacja.
pasteryzacja, tak?
tak.
10 minut?
Tak, do 10 minut, nie dłużej.
Nie dłużej.
Mhm.
Do 10 minut.
No dobrze.
Ale najpierw ta temperatura musi się zrównać, nie?
Dobrze. I jeszcze jedna ważna informacja.
Bardzo ważna informacja, że buraczki na zimę robimy jesienią, czyli na początku września. Bo sierpień to jeszcze jest za wczesna pora. Te, które teraz robicie, to są takie do zużycia, powiedzmy sobie, w najbliższym czasie, 2-3 miesiące.
Mhm.
Buraczek czym dłużej w ziemi, tym jest lepszy.
Nawet w październiku, prawda?
Tak, nawet w październiku, dokładnie.
W październiku. Mhm. Znaczy tak, to też wiemy, natomiast te buraczki się nie zmarnują, ponieważ my je nie zdążą się zmarnować, bo je już zjemy.
Nie zdążą się zmarnować. <laughs>
Natomiast właśnie na Waszą prośbę, kochani, wcześniej podajemy ten przepis.
Troszeczkę soczku, przepraszam. Tak, żeby na wierzchu, żeby on nie był suchy. O, właśnie, dokładnie.
O. Żebyście mogli się przygotować, zostawić odpowiednią ilość buraków lub też kupić i cieszyć się tym wybitnym smakiem.
I smacznego.
Smacznego.
Smacznego!
Dziękujemy.
Będzie smacznie.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.